82. rocznica upamiętnienia wielkiego sukcesu Polaków w Niemczech, Kongresu Berlińskiego, który miał miejsce 6 marca 1938 roku. O tym powiem za sekundkę, ale też powiem, że to nasza 16. już taka ogólnopolska edycja. To jedyne takie święto polskiej młodzieży spod znaku Rodła i tak wielkie upamiętnienie dzisiaj w stolicy Dolnego Śląska we Wrocławiu, ale także współczesnej stolicy spod znaku Rodła, jakim jest Wrocław. Od 2004 roku nieprzerwanie na Ostrowie Tumskim we Wrocławiu, w tym miejscu i w innych miejscach Ostrowa Tumskiego przypominamy wielkie dziedzictwo Związku Polaków w Niemczech. Przypominamy Kongres Berliński, którego ukoronowaniem, zwieńczeniem była właśnie ta chwila upamiętnienia, ale też uroczystego ogłoszenia, proklamowania pięciu prawd Polaków spod znaku Rodła. Warto wiedzieć, że w okresie międzywojennym, w latach 1922-1939 funkcjonował i znakomicie działał na niwie narodowej, polskiej, ideowej, pod każdym względem Związek Polaków w Niemczech jako taka emanacja organizacyjna, polityczna, administracyjna wówczas 1,5–2 milionowej mniejszości polskiej, najpierw w Republice Weimarskiej, a później w III Rzeszy. I właśnie niespełna na półtora roku przed wybuchem, jak się później okazało, II wojny światowej, Polacy na zasadzie zwieńczenia, ukoronowania swojej 15-letniej działalności na przełomie 1937-8 roku przygotowali ten wielki kongres wówczas w stolicy III Rzeszy. Przyjechało kilka tysięcy Polaków i z dzisiejszych ziem zachodnich i północnych państwa polskiego, z Kaszub, z Warmii, z Powiśla, z Dolnego Śląska, ze Śląska Opolskiego, ale także dzisiaj z państwa niemieckiego, tych ziem bliskich Berlinowi, Hamburgowi, Lipskowi. Wreszcie nasza emigracja polska z końca XIX wieku, która osiedlała się w Nadrenii Westfalii. Tam właśnie Polacy zdobywali i przyjeżdżali za pracą do niemieckich kopalń, do hut. Zresztą dzisiaj kolejne piąte, szóste pokolenie naszych rodaków nadal tam żyje i funkcjonuje. Ukoronowanie działalności Związku Polaków w Niemczech i Kongres Berliński i przede wszystkim w krótkiej, lapidarnej formie przedstawienie jakby programu ideowego wówczas Polaków z lat 30. Jesteśmy Polakami, prawda pierwsza. Prawda druga, wiara ojców naszych jest wiarą naszych dzieci. Prawda trzecia, Polak Polakowi i bratem. Prawda czwarta, co dzień Polak narodowi służy. I prawda piąta, Polska matką naszą, nie wolno mówić o matce źle. Wtedy te prawdy aktualne ponad 80 lat temu i dzisiaj wydaje się, że w Polsce i w świecie XXI wieku również te prawdy Polaków są nam szczególnie potrzebne. Nie tylko, że mają swoją historię, przesłanie, uniwersalność i wielką głębię, Ale także dlatego, że mogą być nadal z powodzeniem takim małym dekalogiem polskości, narodowym credo i w sytuacji przepołowienia polskiego narodu, jeśli chodzi o kwestie wyborów politycznych, kwestie partyjne, kwestie związane z katastrofą smoleńską, ja jako optymista urodzony, ale także idealista mogę powiedzieć, że dzięki tym prawdom Polaków możemy w jakiś sposób znaleźć to minimum programowe. I od lat ta dobra nowina spod znaku rodła jest kierowana do wszystkich środowisk i politycznych, do każdego Polaka indywidualnie. Zresztą ta pierwsza prawda, jesteśmy Polakami, jest w tym roku też naszą taką dewizą, mottem. I ta inicjatywa i te uroczystości udowadniają, że tutaj chcą przyjeżdżać i młodzi ludzie, i ludzie w wieku średnim i starszym chcą zobaczyć nowoczesne patrioty spod znaku rodła, identyfikują się z tymi prawdami. Tutaj jest wspólnotowość, tutaj jest ekumenia, tu jest solidaryzm. Nikt tutaj nikomu nie mierzy temperatury polskości, wręcz odwrotnie. Każdy jest tutaj mile widziany, może wybrać sobie te punkty bardzo bogatego dnia, a na ten przecież bogaty dzień składają się i ta część poranna tutaj o 8:30 z apelem pamięci, ze złożeniem kwiatów, z wystąpieniami, z salwą honorową, z odśpiewaniem uroczystym Mazurka Dąbrowskiego, Roty, wreszcie pieśni My chcemy Boga, bo te wszystkie pieśni tutaj zabrzmią na Ostrowie Tumskim we wczesnych godzinach porannych niedzieli 8 marca 2020 roku. Później to już taka nasza tradycja, piąty Marsz Rodła, tych mam nadzieję i w to wierzę, kilkudziesięciu pocztów sztandarowych do wrocławskiej archikatedry, a tam mszy świętej będzie przewodniczył zacny gość ze Szczecina, ksiądz arcybiskup Andrzej Dzięga, metropolita szczecińsko-kamieński. I w wielu takich uroczystościach, przy okazji wielu takich wydarzeń, projektów, to już jest koniec uroczystości, a u nas dopiero jakby faza taka początkowa. Wszyscy, którzy zechcą udział wziąć w tych porannych uroczystościach, a na pewno ta pogoda będzie różna, marcowa, będą mogli skorzystać z naszego miłego zaproszenia i delektować się bardzo dobrą wojskową grochówką. Tutaj zaraz koło katedry, koło auli Papieskiego Wydziału Teologicznego. Tych porcji dla nikogo nie zabraknie. Będzie na zewnątrz dla wszystkich gości 100-kilogramowy tort z prawdami Polaków spod znaku rodła. Nowoczesny, z trzema smakami, to wszystko też w tych zaproszeniach zostało uwzględnione. I później już dla nieco skromniejszej liczby gości w auli Papieskiego Wydziału Teologicznego blisko 5-godzinny maraton, ale bardzo bogaty program, krótkie występy, programy słowno-muzyczne młodych ludzi z całej Polski. Przypominana antologia z okresu międzywojennego, ta twórczość Polaków spod znaku rodła i Związku Polaków w Niemczech. Krótkie, bardzo krótkie prelekcje też tutaj naszych gości z całej Polski, bo to też nie sympozjum historyczne, nie konferencja historyczna, tylko popularna forma popularyzowania właśnie tej idei, tej tematyki pięciu prawd Polaków. A kto do nas przyjeżdża? Goście ze Szczecina, 50-osobowa delegacja ze szkoły spod znaku rodła imienia Michała Kmiecika, 61. szkoła ze Szczecina. Goście z Dąbrówki Wielkopolskiej, Nowego Kramska, z ziemi lubuskiej, Babimojskiej, gdzie te tradycje rodła nadal są Wciąż aktualne. Młodzi mandoliniści, zespół harcerski Frygi z północnej Wielkopolski, zespół pieśni i tańca z Bukówca Górnego z południowej Wielkopolski, ośmioletni niespełna jeszcze, bo pierwszoklasiści fleciści z Baborowa na ziemi opolskiej, wreszcie zespół pieśni i tańca z Trzecha z Raciborza. Wymieniam naszych gości, zorganizowane grupy szkolne, ale przecież tutaj też będzie czas na występy kilku wrocławskich szkół, które tej tematyce są przyjazne, które są zawsze na naszych uroczystościach i też od wielu tygodni wkładają wielki trud w przygotowania na rzecz tej uroczystości. Będą goście z całej Polski, będą Polacy, będą ludzie różnego wieku, chociaż tutaj będzie dominował, byśmy powiedzieli takim nowoczesnym językiem, target młodzieżowy, ale będą też goście nie tylko z ziem zachodnich i północnych, będą goście z Małopolski, będą goście z Bieszczad, z Ustrzyk, z Sanoka, z Rzeszowa, Lublina, Łukowa, Warszawy. Naprawdę tutaj spodziewamy się kilkuset gości. Każda część uroczystości jest bardzo ważna. Każda część uroczystości będzie tutaj też z obecnością państwa mediów, bo zależy nam, żeby ten wielomiesięczny, półroczny trud przygotowań też odbił się szerokim echem, aby ta dobra nowina spod znaku Rodła dalej promieniowała, aby ten temat wychodził z Wrocławia, jak mówię dzisiaj, stolicy Dolnego Śląska, ale także współczesnej stolicy spod znaku Rodła i żeby wszyscy, którzy będą uczestnikami tej uroczystości, doświadczyli tej ekumenii, tego solidaryzmu, tej wspólnotowości i wrócili też wzbogaceni na duchu, ale i na brzuchu, prawda? Bo tutaj ta uroczystość taki ma charakter, że tutaj dzieci są zadowolone, goście są zadowoleni, nikt nie wychodzi głodny, każdy jest syty tej tematyki uroczystości, ale także tutaj tych wiktuałów, kulinariów, witamin i wszystkich innych elementów, które składają się na tę godną i właściwą uroczystość. W podsumowaniu to jest też takie swoiste zanurzenie się i odwołanie do dziedzictwa Polaków w Niemczech w okresie międzywojennym. Ich sprawności, ich rzetelności, ich szybkości, ale także kultu pracy. Ja, prowadząc tę uroczystość, wielokrotnie też będę mówił o pracy, o tym elemencie, o tej sprawie, która nam Polakom w XXI wieku jest potrzebna i że jest nam potrzebny patriotyzm i sukcesy w polskiej historii. Ten sukces Kongresu Berlińskiego okresu międzywojennego Polaków w Niemczech jest mniej znany, ale on jest ze wszechmiar godny popularyzowania. Dzisiaj nam Polakom potrzeba właśnie pracy, żebyśmy dołączali do współczesnych, nowoczesnych, cywilizowanych gospodarek, żeby nasz dochód się zwiększał, żeby państwo było coraz bogatsze siłą też poszczególnych swoich obywateli. Nie już czyn zbrojny, nie rozlana krew, nie to wszystko, co się składa na naszą historię, na nasze polskie DNA, ale żebyśmy także w historii odnaleźli takie akcenty, takie elementy, które mogą być punktem odniesienia. Ten moment, ten czas okresu międzywojennego i ta historia sprzed 82 lat jest ze wszechmiar godna poparcia i jest takim punktem odniesienia, który powinien być przyjaźnie przedstawiany młodym Polakom, a zwłaszcza tym, którzy tutaj na tej uroczystości będą, przypominam, 8 marca 2020 roku na Ostrowie Tumskim we Wrocławiu.
Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród, Nie damy pocześć mowy, polski my naród, polski lud, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas gnębił wróg. Tak nam dopomóż Bóg. Tak nam dopomóż Bóg.